Moja fascynacja osobą matki Ewy z Miechowic rozpoczęła się od wielu lat. I powiem tak, im bardziej dokładnie depczę ścieżkami matki Ewy, tym okazuje się, że moja wiedza jest coraz bardziej mała. Dlaczego zainteresowałam się? Z dwóch powodów. Po pierwsze, że to niezwykła osoba, która potrafiła dzielić się dosłownie wszystkim tym, co miała. Potrafiła zrezygnować z wielkości życia we wspaniałym świecie, świecie arystokracji ówczesnej. Potrafiła zamienić piękne suknie z perłami na tą jedną, jedyną suknię diakonisy, pielęgniarki. Matka Ewa pielęgniarka. Dzisiaj bardzo trudno jest wyobrazić sobie współczesnemu człowiekowi, współczesnej kobiecie szczególnie, jak wielkiego hartu trzeba, jak wielkiego samozaparcia, by w okresie na przykład zarazy pozostać z chorymi. Słyszymy, że dziś jest moda na takie słowo, nie rozumiem jego znaczenia, ale czyta się w kolorowych czasopismach, moda na urodyzm, czyli wszystko ma być piękne, cudowne, najładniejsze, etc. Człowiek chory bywa postrzegany jako ten nieciekawy. Tymczasem wyobraźmy sobie wieś Miechowice, bo to nie była dzielnica miasta, wieś Miechowice, uboga wieś z opłotkami i szalejąca zaraza. Wtedy wszyscy wyjechali. Arystokracja wyjechała daleko do swoich innych pałaców. Nawet jedyny urzędujący wówczas lekarz w Miechowicach ze swoją rodziną z obawy przed śmiercią uciekł z Miechowic. A matka Ewa jako młoda kobieta, jako młoda pielęgniarka nie przestraszyła się. Zakupiła potrzebne leki, takie jakie wówczas były. Miała do pomocy kilka osób, gotowała, pielęgnowała i odwiedzała tych chorych, dostarczając wszystko, co tylko można było dostarczyć. Pytała z daleka od opłotków, czy jeszcze żyją.
I chodziła nie tylko poprzez Miechowice, ale szła jeszcze dalej przez Karb, aż na Szombierki, ponieważ zaraza ogarnęła bardzo, bardzo dużą część terenów, na których teraz się znajdujemy. Niezwykła postawa kobieca i opiekuńcza, można powiedzieć, i wielcy tak mówią, że to są osoby obdarzone nie tylko intuicją, dobrym sercem, ale darami Ducha Świętego. I Duch Święty im pomaga w tym działaniu. Nie wiem, czy ja sama, mając do dyspozycji współczesne środki, leki, czy stanęłabym oko w oko z zarazą i miałabym tyle siły, ile miała matka Ewa. Wielka, wielka, niezwykła osobowość, ale to nie koniec, bo pomagając równocześnie pytała, kto zmarł i najbardziej troszczyła się o zmarłe dzieci. I dla tych zmarłych dzieci szyła ubranka po to, by nie pochować do grobu gołych ciał. Bardzo wzruszające, bardzo inspirujące, a jeszcze bardzo zastanawiające, dlaczego po tylu latach matka Ewa jest tak mało znaną, tak mało rozpoznawalną. Niektórzy pytają, a kim ona w ogóle była? A co takiego zrobiła? Niejedno życie ludzkie uratowała. Nie odmawiała miejsca nikomu. Każdy, kto tylko czuł taką potrzebę, czyli był chory, samotny, opuszczony, mógł znaleźć schronienie w ostoi pokoju, tej pierwszej, która została wybudowana i którą matka Ewa rozbudowywała. Wielka górnoślązaczka, cudowna kobieta, obdarowana tak pięknymi cechami charakteru, nieskazitelnymi, pokazująca, jak należy łączyć, po prostu łączyć poprzez miłość do bliźniego, a najpierw poprzez miłość do Boga.